Zapraszam na G dwa A z kodem E S E N, macie trzy procent cashbacku, linka macie w opisie.
Hej, cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Wojtek, miło mi was gościć w kolejnym odcinku za wszelką cenę, a są ze mną standardowo i jak zawsze Agnieszka i Tomas.
Jestem!
Jestem. Intro.
Kończę.
Także moi drodzy, kolejny odcinek. E, ostatnio uciekała Agnieszka, mieliśmy tunela, mam nadzieję, że dzisiaj nie będzie.
Mm.
E, jakby co, ja daję, że w
Mm-hmm.
No.
chacie zabójcy będzie klapa, więc pamiętajcie o tym i Agnieszko, mów stop.
Mhm. Mów mądrze.
Stop.
I uwaga, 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 ucieka! No niestety jeszcze raz musisz. <laughs>
Aha, że mła?
No to mów.
Boże.
<laughs> Już? Stop.
Wojtek?
<laughs> Tomku.
Wojtek?
<laughs> Niestety.
Nienawidzę tej gry.
Niestety padło na ciebie.
<laughs> Excuse me, będziemy cię coverować. Coverować, coverować,
Tak. A co powiedziałem przez...
Tomku, ale może
coverować, coverować, coverować.
Na...
zmieniaj tą oczojebną koszulkę, proszę.
Co powiedzia...
Właśnie, schowaj się trochę.
Co powiedziałem przed nagraniem? Ty zapomnisz, a Wojtek się gdzieś skitra.
<laughs> Bo też zapomnij.
Ale pamiętajcie, że was już jest coraz mniej.
<laughs>
Mhm.
Tomek, jesteś raz, dwa,
Coraz mniej.
A jak mam zmienić koszulkę?
trzy...
Co wy już ready klikacie?
No czekaj, teraz przy killerze może zmienić.
Guga, Guga. Guga jest trzy razy.
Mm.
No.
Tomek jest też trzy razy. Ja jestem raz, dwa, trzy, cztery, ja jestem pięć razy.
O bo nie głowę. Oddaj mi głowę.
<laughs>
<laughs>
O, mam nową głowę.
Ale to niestety, później jak już nam się skończy ta ruleta, no to będę musiał ja do końca.
No tak. Every, every odcinek.
No tak.
Mhm.
Niestety. No ale potem zobaczymy, bo w sumie ktoś tam podesłał ostatnio też spoko pomysł.
Oho. To możemy...
Ale to zobaczymy.
Ej, możemy dawać ready już?
Te.
E, tak, tak.
Dobrze.
Nie będę wam zdradzać, bo może to będzie niespodzianka dla was, ale śmiesznie będzie.
Ja się już boję.
Śmiesznie będzie na pewno.
<laughs>
Tak, grajmy bez dźwięku, tak jak ja ostatnio w tego, w piłę. Naprawdę, Aga?
Ale no jak masz, ale jak masz wyznacznik terroru, no to co ci to, to za dźwięk?
Nie, to się okropnie gra.
Nie, tak.
Jak się nie słyszy, nie?
No. Ej, ej, gra mi się zwiesiła, czy coś, nie wiem, co się stało.
A czemu nie miałeś?
Uciekałem, wszystko klikałem i mi dźwięk się wyłączył.
A to jest piła. Piła to jest taka gra, gdzie
I musiał mi Wojtek mówić, kiedy dziadzia krzyczy i kiedy przestaje.
najlepsze jest to, jak przez przypadek sobie T klikniesz i wchodzisz w czat i nie możesz z niego wyjść.
O Boże. A wiesz, którym się wyłącza? Już ogarnąłem.
Którym?
T.
Nie.
Mi się wczoraj T wyłączyło. Włączyłem i wyłączyłem.
Nie, enterem musisz potwierdzić wysłanie wiadomości.
Ale nie na numerycznej, bo na numerycznej nie działa.
I tak samo na przykład jest w sytuacji, w której robisz fuse'a, to po zrobieniu fuse'a przez chwilę nie możesz się obrócić nic, bo masz myszkę tak jakbyś miała na pulpicie czy coś.
Oho, oho.
Także niestety, tak to działa. Ale mecz się jeszcze nie załadował, więc ja wam przypominam o łapkach, komentarzach, subskrypcjach, socialki. Linki macie w opisie, jak a gdzie.
Get dwa.
Indeed.
Indeed. Tak szybko indeed.
A tak.
<laughs> To powinno być takie powolne.
Oh.
Indeed.
Indeed.
Oho.
Ja, ma, o, k.
O kurwa. Dobra, coverujemy, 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 coverujemy,
Jestem z Wojtkiem. Wojtek, pilnuj mnie.
No to jesteśmy wszyscy tu.
coverujemy, coverujemy. Dobra, coverujemy. Mhm. Trzeba o tym pamiętać.
Ja już słyszę
Czy ten...
Ten, ten e, brat.
Nemezis.
Ne- Nemezis?
Za mną.
Nemek jest, no.
Mam, że brat. To są skrzynki.
Tomek, ale dlaczego ty za mną?
Mężuś?
No jak jeżeli on był za mną, to muszę biegnąć przed ciebie. Nie mogę biegnąć w killera, Wojtek.
On cię goni?
Co?
Mnie no.
Kogo?
A. Gdzie jesteś, Tomek?
Na mapie.
<laughs>
Koło jakiegoś domku.
Dobra, ja idę do domu.
Kuźwa! Zombie morda.
<laughs>
Zombie morda.
Chociaż ty mnie nie, nie wyciulasz, chodź tu.
Czekaj, szukamy, tu gdzieś musi być gen. O, tu jest.
Na dole czy na górze?
Tu, tu, tu.
Jezu, jak to moja postać jęczy.
<laughs> Jak będzie szło zombie, to musimy speedando.
Tak, z zombie musicie uważać.
Albo ja będę odciągała zombie.
Mhm.
Też tak można.
Hmm.
Chęcę gena.
My też. Ej, czemu jest cisza?
On się tu z randomem goni.
Nie, nie pasuje ci ta cisza? Mi pasuje.
No, mi pas nie pasuje, jeżeli by przyszedł na cicho, to już mi nie pasi.
Nie, nie, jest terror. Goni randoma.
Oho, a daleko są. Dobrze, dobrze.
Dla kogo daleko, dlatego daleko.
<laughs> My jesteśmy w domku.
Ja jestem obok.
Tu pilnuj się.
<laughs>
Tu są haki, tu są haki, gdzie są geny?
Dobra.
O cholera, zapomniałem, że to nie piła.
Dobra.
<laughs> Nie widać, widać mnie w krzakach.
E, ten, Tomek, idź, Jenna rób, ja idę po wisielcu.
Szukam gena.
E, na wzgórku jest tu, przede mną.
No właśnie, próbuję tu wejść.
Ale mnie dupnął, kurde. On mnie goni, tunelek.
Tu. Tak, dalek.
Znaczy, czy ja wiem, czy tunelek.
Tunelek! Tunel! Wojtek nie wisiał tunel. <laughs> Ty jesteś hitem.
Ale uwziął się na mnie, kurde.
To lepiej na ciebie niż na mnie. Tylko biegaj tam sobie dalej, nie koło tej górki, gdzie jestem na niej.
No tak.
Jak on wie, gdzie ja jestem, kurde?
<laughs>
Mi się, ja jestem przyzwyczajony te, od do tej, do teksańskiej.
Do piły.
Dobra, wiszę.
O, aż tam?
Odchodzi czy zostawia?
No, długo z nim uciekałem.
E...
Idzie w stronę domku.
Ła?
Do domku wszedł.
A dobra.
Dobra, ja idę w tamtą.
Idzie w stronę środka mapy, Tomek.
Uciekam.
E, no. Poka gena na wzgórku. Tomek, nie rób kresek.
No ale dobrze by było, jakby ktoś po mnie przyszedł, bo jesteście tak...
E, ogólnie jest tak, że ja...
Bo jesteście tak daleko, że...
Dobra, ja zrobiłam przyps. Wzięłam, bo, bo, bo szło do Tomka.
Random daleko mnie przybiegł.
Dostałam piąchopirynę.
Coś tu biega z nim koło mnie.
No Aga.
No ja?
Aha.
No bo on szedł za twoimi krechami.
Aha.
Dobra, rano po mnie idzie, widzę.
Mam sexy krechę.
Ale mam wrażenie, że nie zdążę.
O fuck, tu nie ma... O kur...
Serio? Typie, kurde, idź po mnie, a nie ty skrzynkę przeszukujesz.
Oh!
Naprawdę?
Dobra.
Dobra, próbuję się raz zerwać, bo...
No i tak ciężko chodzi do kreski.
E...
I tak by nie zdążył do mnie dojść, a zawsze to jakaś szansa, nie? A może mnie wyleczysz? Naprawdę?
<laughs>
Ja pierdzielę, co za ludzie.
Dobra, Aga, patrzcie gdzie on idzie, muszę ci ściągnąć.
e, idzie ten, idzie w stronę dwójki, ale na razie poczekaj, bo może...
No dobra, to może gena skończę.
No rób rób gena. Poszedł w stronę dwójki i z... go nie widzę.
Okej.
Czy wiecie, zawsze możemy zrobić tak, że my z Agą i z randomem spróbujemy się jakoś poświęcić coś, a Tomek ucieknie klapą, nie?
Randoma goni, randoma goni.
No, nie, spokojnie, dobra, czekaj.
No właśnie ja...
Ja już kończę gena i idę po Agę.
No nie, oni się tu gonią, Tomek, nie przybiegaj tu. Oni poszli do Killer Shacka na moje plecy.
Na twoje plecy?
No, no, no.
Dobra, widzę go.
No random, debilu!
No ten random jakiś dziwny jest.
Dobra, spokojnie.
No on mnie ściąga! Ej, jaki głupi!
Brawo.
Dobra, dobra, spokojnie.
Nie.
Ja teraz szybko...
Jest przy mnie, czekaj, czekaj, stój. Wziął randoma. No ja pierdol...
Dasz radę, Tomek?
Tak, tak, tak. On tylko mnie zostawi, więc za szybko ją ściągnę.
To on... I musisz ten speedajać. I speedajać stąd.
Tak, i ty też.
Uciekaj. Nie, ty, ty idź ten, a ja robię... Nie, ja nie muszę, ja tu robię przyps. Chodź, bejba.
Że dopiero to odeszłam, to już mnie wołasz.
<laughs>
Dobra, to ja robię gena, dopóki on jest daleko.
Ty. Kogo goni?
Mm.
Tomek, nie rób kresek.
Dobra, wiecie co, ja go spróbuję tutaj do siebie.
Mnie goni.
Paliłem paletę jakby co, może przyjdzie do mnie.
Oj, mnie goni! Oj, mła!
Dobra, idę, idę, idę. Pościągnę, idę, idę.
No dobrze.
Ała, ała, ała! No gdzie jest ten pecze? Tak to tylko może Aga!
Uciekaj, uciekaj.
<laughs>
Kuźwa, hatyszuje mnie.
No, uciekaj, Tomek, uciekaj.
Chatysz, chatysz. O, o.
On ciebie chce, Tomek.
Wiem. Wkurwił się, bo cię ściągłem. No i co?
No weź, zostaw go!
I co? Masz na ryj! No ej, no ej! Ale on ma długiego tego pejcza.
Chodź.
Bo to jest ten. Agi Page.
To jest mój mąż.
Chatysz.
O nie, to się wracam.
<laughs> No i Tomek, nie denerwuj mnie. Dobra, wzięło mnie.
No daj spokój, no położył cię.
Wziął mnie w końcu. Uff. Tańczyłam przy nim, kuźwa, naokoło.
Ej, coś z czymś się połączyłem.
<laughs>
Przekaźnik gifów, jeden na jeden.
Stój.
Ale chamiszcze, jak Tomka goniło.
No bo wiedział, że cię ściągnąłem od razu, więc cię wkurzył, wiesz.
Nie, on nie chciał tunelować, wiesz mnie.
Jezu.
No, ty kamperze pieprzony, wypierdalniczaj. Ja przyszedł.
Daj, chodźcie, wymacam cię, Wojtek.
Ja jestem wymacany przecież.
Przepraszam, napaliłem się.
Wymacać. <laughs>
Jesteśmy, mamy to na niebiesko.
No hit.
I na niebiesko.
Ej, on na cicho powrócił kuźwa pod haka. No chyba nie. Może będę się godzinę teraz y, mendowała. O, cześć Tomek.
Zaraz jeszcze może właściwie uleczę tym.
Thanks. Trzeba iść sobie...
Na pagórek. Tam jest do dokończenia.
Eee... No.
Nie drzyj mordy.
<laughs> Ja Chylińska.
<laughs> Jakie dekle!
Kuźwa, patrz jak my poszliśmy, no chyba żort. Patrz co się stało.
Co się stało?
My tak, no...
Eee, no jesteśmy nic.
Obejrzeliśmy górkę dookoła zamiast wejść od razu.
Tak. O, Tomek, uciekaj stąd.
Nie widzę. Nie wiem gdzie! Dobra, nie, on, on szuka.
Tomek idzie na wzgóra. Na wzgórze.
Nie, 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 nie.
Wypapuczaj stąd!
Teraz.
No idzie do was, no. Czekaj, ja idę do Guga, no.
Ojrzuś, słuchaj.
Ej, nie lubię jak tak mówisz.
No.
Kuzia, aż do skały dobijem.
<laughs>
Tylko tu jest zombie na tym.
Przepraszam.
Tomek, ja bym proponował, żebyś ty szedł do chaty zabójcy.
Goni mnie.
Wojtek, to jest chata zabójcy.
W rogu, tam gdzie na początku się zrespiliśmy po tamtej stronie.
Ta duża taka?
Nie ta duża, ta mała taka, szak.
O, dobra, oberwałam.
Kurde, żebym umiał w szaki.
Uuu, memento mi zrobił.
Tak, bo mamy memento. Tomek, znajdź tego.
No biegam!
Ale dostałam z buta, o kurwa.
Nie, na, po przeciwnej stronie tego dużego domu mapy.
Yes, yes, yes.
Idzie do mnie, więc Tomek...
Ja się tam ładnie podstawiałam.
No fajnie, przybiegam, kuźwa, jestem przy was.
A już mam ameno.
Aga, mów Tomkowi, gdzie jest szak.
Aga, tu jest, nie?
Eee, nie.
O, czyjeś zwłoki.
E, tam na... Ta, o, to, mo, to ja. E, prosto musisz iść.
O!
<laughs> Musisz iść prosto, Tomek, nie zabawiaj się.
Tam?
Nie, w prawo twoje. I tam prosto jest. Widzisz w oddali ten cień?
Aha.
Chciałem orła cię.
Ale random jeszcze, a nie, on nie żyje, dobra.
Do góry wzbił się niczym wiatr. I ładnie do szafeczki.
A nie.
Au.
Chociaż tu. Nie. Dobra, nie tu.
<laughs> Dekiel. Au. O nie wierzę.
Kurde, to wyłażenie z tych szaf. Ech, zostawił mnie.
Memento.
Tak, nie?
Nie?
Nie, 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 nie.
Ten co?
Powiesił mnie, dobra.
Na razie siedź, Tomek.
Teraz Tomek sieć.
No siedzę.
On jest po drugiej stronie mapy, więc...
I jak zniknie ten taki obłoczek i pojawi ci się klapa przy dwójce, tam gdzie Jenny, to możesz wychodzić.
Co?
No jak masz dwa Jenny, nie?
Jak co?
O, otworzyła się, idź, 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 wychodź szybko. Na prawo, tu, na, wyjdź tu i na prawo, tu, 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 tu. Nie!
Aaaa! Kuźwa! To nie jest... To jest klapa! Jest! Boże, ja myślałem, że to okno!
O. Ale on poszedł od razu tam?
Tak.
Od razu.
Tomek.
Skąd on wiedział?
A nie, a nie widział offeringa? O,
Ech.
Ale nie widać naszych offeringów.
słuchajcie, zabójcy. Oh my god, Tomek, ja to już heart attack już nie dostanę.
Ja, wiecie co ja zrobiłem? Ja maszowałem E, żeby wyjść.
On miał barbę.
A to spacja.
<laughs>
A potem nie wiedziałem, czy to klapa, czy to okno.
Nice cover. Piękny wyszedł.
Dziękuję wam.
Ale, no, także nice, mamy trzy
<laughs> Dziękuję wam.
Mam pipkę?
perki w następnym. Ej, ale czekajcie, ogromnie zwiększa szanse na
Czekajcie.
O.
Mam pipkę.
pojawienie się włazu. A, bo tego, bo to nie jest jako ten.
<laughs>
To nie jest jako...
Odbierz nagrodę. Jakąś nagrodę dostałem.
Jak to się nazywa? To nie jest jako to ukryte.
O, widzisz, on widział.
Czyli wiedział, że... O kurczę, to musimy, musimy pokombinować inaczej next time.
No ejcie. O, ale to ja już mówię, nie, no gdzie ten Tomek biegnie, że był w desperacji.
Ale miał barbę. Miał barbę, więc wiedział gdzie, co i jak. No ale dobra, słuchajcie, udało się. To jest najważniejsze przecież w tym challenge'u.
Tak.
E, także będziemy słyszeć się w kolejnym z trzema perkami i zobaczymy, kto tym razem będzie uciekać. Także będzie nam rolował Tomek i była ze mną Agnieszka.
Boom.
Był też Tomuś.
Byłem.
Także słyszymy się w kolejnych, więc trzymajcie się, cześć i
Pa,
Pa, pa!
pa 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 pa.
pa.